Jeśli będziemy obserwowali wysokie wzrosty w zakresie liczby odnotowanych przypadków, zapewne zapadnie decyzja o szybszym wprowadzeniu obostrzeń, które zakomunikowaliśmy, oświadczył rzecznik prasowy Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz. Dopytywany podczas poniedziałkowej konferencji prasowej o rozporządzenie dotyczące obostrzeń, rzecznik Ministerstwa Zdrowia odparł, że od następnego tygodnia możemy spodziewać się wprowadzenia tych obostrzeń. To, o czym dzisiaj rozmawiamy, to jest kwestia, czy nie wprowadzimy tych obostrzeń szybciej, jeśli będziemy obserwowali rosnące wyniki, mówił Wojciech Andrusiewicz. Wskazał na noszenie masek w strefach żółtych czy niedziałanie lokali gastronomicznych po godzinie dwudziestej drugiej w strefie czerwonej oraz ograniczenia liczebności wesel. Na chwilę obecną mówimy o tych rozwiązaniach. Andrusiewicz, odnosząc się do sytuacji, że przyszły minister edukacji Przemysław Czarnek otrzymał pozytywny wynik na koronawirusa, zapewnił, że nie ma wypracowanych rozwiązań specjalnych dla polityków, innych od rozwiązań przeznaczonych dla przeciętnego Kowalskiego. W poniedziałek zapadnie decyzja w sprawie zwiększenia bazy łóżek dla pacjentów z koronawirusem, oświadczył w poniedziałek rzecznik Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz. Minister zdrowia Adam Niedzielski zwołał kolejny sztab kryzysowy. Informacje o wypracowanych rozwiązaniach w zakresie zwiększenia bazy łóżkowej i koordynacji opieki nad pacjentem w poszczególnych województwach będą podane we wtorek, powiedział rzecznik prasowy Ministerstwa Zdrowia Wojciech Andrusiewicz. No, więc chyba drugi lockdown nam się szykuje. Tylko czy Polska jest na to gotowa? Czy nas w ogóle na to stać? Oczywiście, że stać, tak samo jak stać nas na wybory, które nawet się nie odbyły. Koniecznie sprawdźcie film, który wam się teraz wyświetla na ekranach waszych odbiorników, w którym mówiliśmy o nowych obostrzeniach w Warszawie. Do usłyszenia.